Będziemy też potrzebować narzędzi. Zamówię wszystko i przekształcimy ten pokój. O, nadchodzi kurier! Hurra! Jesteś w samą porę. Postaw to wszystko tutaj. Dobrze. A to dla ciebie, dzięki za tak szybkie przybycie. Najwyższy czas zrobić sobie nowe łóżka. Będziemy potrzebowały kilku desek i narzędzi. O czymś jeszcze zapomniałyśmy. Teraz okej. Wow, wkrętarka! Błyskawicznie poskładam łóżko. Agenci są uzbrojeni i gotowi do akcji. Teraz szybko złóżmy ramę i możemy dekorować. Myślę, że świetnie nam idzie.
Okay.
Tak, jestem prawdziwym mistrzem w tej robocie. To nie jest takie trudne. Zaraz skończymy pierwsze piętro i zaczniemy drugie. Zobaczcie, jakie jesteśmy silne. Nawet bez chłopaków dałyśmy radę. Rewelacja. Prawda, brawo my. Teraz pomalujmy nasze nowe łóżka. Wow, jakie żywe kolory. Ten niebieski kolor jest taki ładny. Mój ulubiony to żółty. Mnie najbardziej podoba się zielony. Co może być lepszego niż czerwony kolor? Najwyższy czas pomalować nasze łóżka. Tylko najpierw pomóżcie mi wejść na górę, bo sama nie dam sobie rady. Myślę, że ty też musisz wejść. Wezmę troszkę farby i zacznę od ścian. Wychodzi całkiem nieźle. Ostatnie pociągnięcia, super!
Come on!
Te łóżka są o wiele lepsze. Świetna robota, dziewczyny. Trzymać. Zgadzam się, brawo! Wydaje mi się, że jest tu jakoś pusto. Wiem, trzeba wszystko udekorować. Zobaczmy, co tu mam. Żółte róże. Jakie urocze. Myślę, że będą świetnie wyglądać na ścianie. Tak jest o wiele lepiej. Jeszcze tylko kilka szczegółów i gotowe. Wychodzi mi całkiem nieźle. I jeszcze ten miękki fotel, teraz jest o wiele przytulniej. Ciekawe, czy Memma jest taka podekscytowana. Wow, jak pięknie! Ja też powinnam udekorować swój pokój. Niebieskie gwiazdki świetnie się sprawdzą. Będą pięknie błyszczeć. Przykleimy kilka tutaj.
Okay.
I jeszcze tutaj. Świetnie. Dmuchany fotel będzie idealny do siedzenia. Gotowe.
I moja ulubiona zabawka. Tak od razu lepiej. Mm, te ściany są zbyt gołe. Trzeba je ozdobić. Trochę błyszczącej folii i balon na suficie sprawią, że mój pokój będzie jeszcze fajniejszy. Folia już wisi. Teraz czas na kulę. Dodam miękki fotel, będzie o wiele wygodniej. Rewelacja. Jak urządzi swój pokój? Ciekawe, co tam mają dziewczyny. Wow, jak pięknie. Czas, żebym ja zabrała się do pracy. Zacznę od udekorowania ściany i dodaniu kilku balonów. No, od razu lepiej.
I love you.
Pięknie. A ten uroczy kinket będzie idealny. Powieszę go na ścianie. Prawie zapomniałam o fotelu. Super. Jak fajnie mi to wyszło. Rzeczywiście ekstra. Cześć, malutki. Jaki jesteś słodki i zabawny. Teraz będziesz tutaj mieszkał. Nie miałam czasu zrobić dla ciebie domku, ale zaraz to naprawimy. Spójrz, co tu mam. Teraz będziesz najszybszym żółwiem na świecie. Dobra, siadaj wygodnie. Jedziemy. No i jak? Ale fajnie to wymyśliłam. Rzeczywiście, to był rewelacyjny pomysł, Samantha. Ja też chcę mieć zwierzaka. Chodź tu, mój słodziaczku. Zobacz, co tu mam dla ciebie. Twój domek jest tak samo niebieski jak mój pokój. Teraz będziesz tu ze mną mieszkać. Ja też nie zapomniałam o moim ptaszku. Chodź tutaj. Twój domek będzie na samej górze i zawsze będziemy mogli się widzieć. Ojej, wszyscy mają jakieś zwierzaki. Gdzie są moje rybki? Tu jesteście. Gratulacje, dzisiaj się wprowadzacie.
Okay.
Oto wasz nowy domek. Świetnie. Z wami będzie mi o wiele fajniej. Witam. Halo, kurier? Przywieź moje zamówienie jak najszybciej. Czekam. Hurra, to dla mnie. Zaraz zjem coś pysznego. Wejdź i postaw to tutaj. Dziękuję. Najwyższy czas na przekąskę. Moje ulubione słodycze. Od czego by tu zacząć? Pyszności! W samą porę umieram z głodu. Wezmę batoniki i te czekoladki. Zielone czekoladki są dla mnie. Uwielbiam czekoladę. Chyba widzę coś dla siebie. Nie masz nic przeciwko temu, żebym wzięła te słodycze. Właściwie to zamówiłam te słodycze dla siebie. Jesteście takimi łakomczuchami. Został mi tylko jeden mały batonik czekoladowy. Dobra, wezmę go, zanim go zauważycie. Kocham Oreo. Mój ulubiony batonik nuts. Co może być lepsze niż czekolada? Jakie pyszne, ale zjadłabym coś jeszcze.
Widziałam już ten filmik. Jakie nudy. Co by tu porobić? Co my tu mamy? Konsola? Fajnie. Ale dużo wygodniej będzie grać na dużym ekranie. Wow, wybiorę najfajniejszą furę. Pokonam wszystkich i będę pierwsza. Muszę tylko mieć godnego przeciwnika. Ej, co tam? Wow, ekstra! Zagrajmy! Przy okazji jestem świetnym kierowcą. Nie sądzę, że możesz mnie pokonać. Przekonamy się o tym. Dziewczyny, ja też mogę zagrać? Raczej nie. Ach tak? No i już nie chcę. Nie smuć się, mam pomysł. Trzymaj! Teraz czeka nas prawdziwa taneczna bitwa. Mam nadzieję, że umiesz tańczyć. Nie martw się o to, jestem najlepszą tancerką w tym pokoju. Jesteś gotowa? Uważaj na parkiet. Nie zapominaj o ruchach rąk. A teraz mój popisowy taniec. Niezła zabawa. Ojej, jak fajnie się tam bawią. Ja też bym z chęcią potańczyła. Dziewczyny, mogę się do was przyłączyć? Sorry, ale wszystkie miejsca na parkiecie są zajęte. Może innym razem. Kurczę, tak chciałam potańczyć. Przede wszystkim trzeba tu posprzątać. Samantha, Emma, Jane i Tina to prawdziwy zespół. Pomagają sobie nawet przy sprzątaniu. Pokój wygląda o wiele lepiej, bez tych niepotrzebnych śmieci, połamanych mebli i gryzoni. Ale co będzie dalej? Teraz musimy zamówić wszystko do naszego przyszłego pokoju. Materiały budowlane i narzędzia. Kupujemy. O, to kurier. Witam. Wnieś to pudełko tutaj. Tak, dziękuję bardzo. Do widzenia. Dziewczyny, zobaczcie szybko, co tam jest. Wow, jakie macie fajne wkrętarki. Zaraz zrobicie najlepszy pokój na świecie. Jak dużo desek i narzędzi. Na pewno wiecie, jak ich używać? To prościzna. Przyłożyć, przykręcić i gotowe. Trzeba tylko zmontować każdy pokoik, a następnie połączyć je ze sobą. Świetna robota, dziewczyny. To takie fajne, gdy wszyscy mają ten sam cel. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć efekt końcowy. No i co, gotowe? Świetnie. A co teraz? Teraz malowanie ścian. Każda wybiera kolor, który najbardziej jej się podoba. To takie fajne, że wszyscy mamy różne kolory pokoi. Każdy jest taki żywy i piękny. To prawda, ale mój różowy pokój jest najlepszy. Jak myślicie? Jest idealny. Lecimy dalej. Przeczytałam nową książkę, która natchnęła mnie do udekorowania mojego pokoju czymś pięknym. Ten łańcuch świetlny będzie idealny.
Jest taki piękny. Co jeszcze jest w moim pudełku? Jakie piękne kaczuszki! To jest mała kaczuszka, to jest siostra kaczuszka i mama kaczuszka. Nawiasem mówiąc, są bardzo miękkie. Aż chce mi się śpiewać! Jak wam się podoba? O matko, sąsiadka z dołu szaleje. Co ty tam robisz? Ale super! A ja czym mam udekorować mój pokój? Znajdziemy coś. Niebieski popyt będzie spoko. Ułożę z niego kwiatki na ścianie. Mały stolik i urocza lampka.
No.
Ten kolor jest idealny. Co tam jeszcze mamy? O, basen. Będzie z niego łóżko. A co tam jest na dnie? Niebieskie kulki. Wypełnię nimi mój basen. Ale super! Ekstra! Jane, powiedz ser! Co ona tam robi? Jak fajnie urządziła pokój. Też taki chcę. Co ja tu mam? Łańcuch z piórkami. W sam raz dla mnie. Jak pięknie się mieni. O wow, to idealny różowy dywanik. Ekstra. A ten różowy flaming został mi z wycieczki nad morze. Teraz go nadmucham i będzie idealnym krzesłem. Odlot. Przytulanek nigdy za wiele. No pięknie.
I've got it!
Co? Wszystkie dziewczyny udekorowały swoje pokoje? Serio? Nie mogę być w tyle. Rozłożę zielony trawnik, postawię zielone krzesło i kilka miękkich zabawek. Ej, to jeszcze nie koniec! No, teraz lepiej. Wasze pokoje właśnie stały się jeszcze fajniejsze. Idziemy dalej. Zabrałam ze sobą moją małą papugę o imieniu Rio. Uwielbia bańki mydlane. Podoba ci się, prawda? A ja mam zwierzątko w postaci małej świnki morskiej. To Rebeka. Jest taka słodka. Najmodniejsza świnka morska na świecie. Wykąpiemy cię. Gotowa? Ojej. A ja mam rybki. Są spokojne i ciche. Będziecie zszokowane moim zwierzakiem. To moja jaszczurka. Nazywa się Pete. Ojej, Emma, naprawdę nas zszokowałaś. Myślę, że twój zwierzak wystraszył wszystkich. Dajcie spokój, Pete jest taki słodki. Chodzę z nim na smyczy i ma fajną czapkę. W czapce wygląda nie tak strasznie. Rzeczywiście jest uroczy. To lecimy dalej.
Kto to przyszedł? Tina, czekasz na gości? O, to kurier z Maka. Przyniósł ci coś pysznego. Mam nadzieję, że podzielisz się swoimi smakołykami ze wszystkimi. To nic specjalnego. Kupiłam ciastko z jabłkami, ale ja chciałam z wiśniami. O, Samanto, trzymaj. A to mój ulubiony burger. Ojej, znowu pomyłka? Dla mnie jest idealny. Ale ja też jestem głodna. Co tu jeszcze mamy? Cheeseburgera? Jest na pewno dla Emmy. A co dla mnie? Sos? To wszystko? W dodatku z czosnkiem. Fu! Tina, nie martw się, nakarmiłaś wszystkie dziewczyny. Na pewno są szczęśliwe i nie będą głodne. Dziękujemy. Smacznego, moje drogie. A ty zjadaj swój sos, Tina. Co? Bateria mi padła. Co robić? Wiem, mam przecież PlayStation. Takie ładne, zielone. Zaraz zagramy. Tina, zagrasz ze mną? Oczywiście, z przyjemnością. Ekstra. A my co mamy robić? Jane? Co chcesz? Chodź do dziewczyn. No dobra. Możemy się przyłączyć? Nie? No dobra, pobawimy się same. Coś wymyślimy. Wiem. Mam tu gogle wirtualnej rzeczywistości. Jane, lećmy na inną planetę. Co sądzisz o tym pomyśle? Świetnie, co? No to lecimy. Ekstra! A tak! Ej, zobacz, dziewczyny mają coś fajnego. Okulary wirtualnej rzeczywistości. Odlot, Samantha, spójrz. Emma, tak pięknie grasz i śpiewasz. Wspaniale. Zaraz pokażę, co to znaczy wspaniale. Głośniki, kula dyskotekowa, a teraz możemy poimprezować i to pełną parą. Wow, Samantha, wiesz jak się bawić. Poderwałaś wszystkie dziewczyny na nogi. Dziewczyny, chodźcie do pokoju Samanty, urządziła niezłą imprezę, dajcie czadu. A ja wiem, jak udowodnić wszystkim, że moja muzyka jest o wiele fajniejsza niż jakieś głupie piosenki Samanty. Podkręćmy to na maksa i zagrajmy hard rocka. Wow, Emma, jesteś prawdziwą rockmanką. Gitara brzmi naprawdę fajnie, wszyscy do niej biegną. I wszyscy tańczą. A co z moją imprezą?
Okej, a teraz zrobimy najpyszniejszy tort w historii. Dodajmy mój ulubiony zielony kolor.
Okay.
Teraz dodam dużo pyszniutkiego kremu. Dodam też kolejny biszkopt. No i barwnik. Co? Skończył się? Trzeba kupić nowy. Co tam robi Samantha? Ojej, ciasto! Też chcę mieć w tym swój udział. Teraz pomalujemy warstwę na różowo. To idealny kolor. Dodam teraz troszkę kremu. O tak, wspaniale. Co? Robią tort? Ja też chcę pomóc. Zaraz zrobię niebieski biszkopt, używając barwnika. Dodam oczywiście słodkiego kremu. Super! Wygląda o wiele lepiej niż wcześniej. Emma, chcesz dokończyć tort? No pewnie! A co tam zostało? O, żółty barwnik! Rewelka! Teraz krem i wyrównujemy. Fajnie, ale cicho, to nie my. Chowamy się. Przyniosłam nowy zielony barwnik. Co? Tort został skończony beze mnie? Ale co jest w środku? Powinien być zielony. To jest tęcza. Fuj! Dziewczyny postanowiły sobie pożartować i każda zrobiła warstwę w innym stylu. Wygląda kolorowo i apetycznie, musisz to przyznać. Rzeczywiście, to całkiem zabawne. Świetnie, chodźcie na herbatę. Napijmy się razem i zjedzmy nasz kolorowy torcik.